Już ją puszczę. Jej! Czekaj.
Rudy ojciec, rudy dziadek, ruda kita, to jest
Spadek! Chcesz zobaczyć mój pokój potem? Spok!
Ty jesteś ruda,
Och.
zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda,
Na pewno ruda. Przepraszamy, ale musimy odnieść się, które się skończyło.
Ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, czy na dole też? Nie blondynki, nie blondynki, ja wolę rude. Kilka drinków, dobry bajer, to nie będzie trudne. Chociaż ludzi że rudy są wredne.
Ale fajnie. No.
Ja nie wierzę takim ludziom, ja nie wierzę w taki brednie. Ja mam bardzo ważne pytanie.
Pytanie! Jaki kolor to naturze też na dole jest? Ja wypełnię to zadanie. Zadanie poleruję rudą i tej prawdy wreszcie do się.
Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, czy na dole też? Ty jesteś ruda,
Chodź tańczyć. Dobra.
zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda,
Ała. Sorki. Nie, to nie twoja wina.
zielona ruda, czy na dole też? Bom, digi, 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 bom, digi, buda. Na wojska polskiego mieszka ruda. Nie bądź paruda, nie bądź paruda.
Paruda, maruda, razem swoje uda. Polana ruda, ruda,
Dziś na pewno mi się uda sprawdzić, czy na Sympatyczna, ty jesteś taka piękna.
dole ruda.
Kiedy jak się bujasz, jesteś tak ponętna. W tańcu włosy twe falują, nie mogę oderwać wzroku, bo ty jesteś taka ruda, co płomienie nawet w roku. Ja mam bardzo ważne pytanie. Czy taki kolor to na górze też na dole?
Ja wypełnię to zadanie.
Po pikniku. To idziemy do ciebie? Do mnie? Dobra. Od razu po drodze puśćmy sobie jakąś piosenkę. Ja już wiem. Holiday. Wiedziałam.
Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
A to jest mój pokój. Jaki ładny. Nic takiego fajnego. Żartujesz sobie? To jest najfajniejszy pokój, jaki widziałam. Przepraszam, czy mogę się załatwić? Jasne, nie patrzę. Ała. Okej, możesz już patrzeć. To idziemy. Chcesz poznać moich rodziców? Chciałabyś za chwilę poznać moich rodziców? Okej, tylko się po piosence. Dobra, chodź. Sorry, że tak daleko moi rodzice pokój. No ale tak się złożyło. Dzień dobry. Dzień dobry. Tato, to jest moja przyjaciółka. Nazywa się Judy. A kto to jest? To jest moja przyjaciółka Molly. Judy. Dzień dobry. Dzień dobry. Widziałaś już pokój naszej córci, prawda? Tak, bardzo fajny. Sama bym taki chciała mieć. No nie, fajnie. Dobrze, możecie iść. Jest już. Sobie siądę do kuchni. Dobra, chodź, Molly, pójdziemy gdzieś na spacer. Dobra. Widziałam takie fajne miejsce. Zapomniałam, że mam ci je pokazać.
To oto one. Jak tu pięknie. Co? Pada? Tutaj jakoś nie pada. Nie, bo to już inne miasto. A no tak. To już są ochaby. Czy... Co to? A, to są już osiny. Ha, no tak, a my jesteśmy w Żorach. No. Słyszysz ty coś? Nie, a co? Nie, dobra, przesłyszało mi się. Kwiaty o zapachu cynamonowym. Normalnie mogłoby się je cały czas wąchać. Racja. Też lubisz tak cynamon? Ja jem płatki cynamonowe, te Cini Minis. Ja też je jem. To są najlepsze płatki na świecie. No. Najlepsze. No czasem zjem marchewki, bo są dobre, lub sardynki. Zjem czasem marchewki, a ja czasem jem sardynki. No wiesz, ale zazwyczaj jem Cini Minis. Normalne płatki. Wam też je polecam. Wszystkim polecam. A zwłaszcza cynamonowo-truskawkowe te. Tak, racja. Wszystkim ludziom, co nas oglądają, polecamy płatki Cini Minis. Dobra, co robimy? Nie wiem. Wow! Zobacz, co znalazłam. Róże. Czy łąka róż. Aha. Niebieskie róże na białym tle. Ciekawe, co to oznacza. A jeszcze tutaj jest coś. Tutaj to jest pudełko jakieś, pudło, jakaś skrzynia. A dobra, co nam się stanie, jeśli postoimy chwilę? Nic. Ech. Zajrzę na chwilę do osin. Tutaj tak.
Och, nie podam wam adresu mojego i mojej babci. No może niektórzy znają adres mojej babci. Nie może nikt wiedzieć, jak się nazywam. Wiecie, że mam po prostu nick. Wiecie jaki. Zobaczycie, jak będziecie na YouTube i mnie oglądać. No oczywiście, jak będziecie załączać. Ech. Może kiedyś będziemy robić też wywiady. No ja bym chciała pracować. Ej, właśnie, a gdzie byś chciała pracować? Ja bym chciała wywiady robić. Tak samo jak ja. No serio, jako przyjaciółki mamy ze sobą dużo wspólnego. Racja. Poczekaj. Chodźmy gdzieś, co? No. Do widzenia, do widzenia. Chodź, pokażę ci takie fajne miejsce. O, cześć dziewczyny. O, cześć. Też tutaj znacie te miejsce? No, nikt nikogo nie zna oprócz nas czwórkę. No. Mogę cię na chwilę prosić, cukrusiu? Jasne. Poczekaj chwilę, może pogadaj z nim. Dobra, chodź też na chwilę. Tak? Chcę cię spytać o to, czy będziesz moją dziewczyną? Jasne. <laughs> Chcę cię spytać o to, czy będziesz moją dziewczyną. Ależ, ojejciu. Ależ jasne. Nie zgadniecie, co się stało. Spytał się, jesteśmy parą. Jestem dziewczyną Kuby, a ja jestem dziewczyną Friziego. Tak? To prawda. Frizi, brachu, ty w końcu masz dziewczynę. Tak samo ty, no. No racja. To my. To pa. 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 Uważajcie na siebie. Uważaj na siebie, cukrusiu. Uważaj na... Dobrze. Ty też na siebie uważaj. Jasne.
Cynamonowy kwiat, o kochany cynamonowy kwiat. Mówimy na to cynamonowy kwiat. Okej, to co robimy? Nie wiem. Chodź. Zobaczymy, co jest dalej. Patrz, jaki ładny na różo. To chyba był pomnik. Racja. To nie było pudełko. To był pomnik. Racja. Ach, racja, to nie było pudełko, to był pomnik. No. Ciekawe, co jest dalej. No. Tymczasem u Kuby i Frizjiego. Martw się trochę o nie. No, ja też. A jeśli im coś się stanie? Opanuj się. No, ale jednak racja, może się im coś stać. Poczekaj. Mam wywiad, więc za chwilę przyjdę. Dobra? Dobra. Wiecie, no jednak Frizzy miał trochę racji z tym. No ale nie, żeby aż tak nie panikował. Zobaczy, zazwyczaj ludzie uchodzą z życiem stamtąd, jak wyjdą. No. Trochę się martwię o Kubę, a ja o Frizziego. A jeśli im coś się stało? No wiem. Dlatego się boję teraz o nich. Chodźmy. Mój przewodniku, proszę powiedz, czy im nic nie jest. Nic im nie jest, dziewczyno cukrusiu. To samo do ciebie mówię, Judy. Nie martwcie się. Wy też wyjdziecie całe i zdrowe. Dziękuję, przewodniku. Dziękujemy. Dziękujemy, przewodniku. Nie ma za co. Ciąg dalszy nastąpi. Co to było? Nie wiem. Ciąg dalszy nastąpi.